Słuchajcie, ja nie wierzę, żeby nikomu nie, oddało, nie udało się odnaleźć tych dwóch różnic. Na pewno jest wśród was chociaż jedna osoba. Ja taką osobę muszę teraz usłyszeć w studio. siedemset złotych. No, zanim zniknę, dopóki widzisz zagadkę, dopóki widzisz mnie, masz szansę na te pieniądze. Tylko spróbuj, ja do ciebie zadzwonić nie mogę. Ale jak ty wybierzesz numer, jak widzisz dwie różnice, zabierzesz siedemset złotych. Gwiazdka siedem trzy jeden zero albo zero siedemset cztery trzysta cztery trzysta dziesięć. No. Dobrze, słuchajcie, pięć chwil to wszystko, co mogę dla was zrobić. No, niestety ten program musi się zakończyć e, już w tym momencie, dlatego pięć chwil e, dla tej osoby, która widzi te dwie różnice i która próbuje tutaj do mnie trafić. Osobę, która być może się zawahała, zastanawiała się dzwonić czy nie. Tak, to jest ten moment. Za chwilę będzie za późno, za chwilę skończy się program. Osobę, która do tej pory nie wybrała numeru telefonu, to te trzydzieści sekund. Uwaga! Czas, start. No, zegar wystartował. siedemset złotych. Dla kogo? Słuchajcie, te sekundy miną bardzo szybko. To jest ostatnia chwila na wystukanie numeru telefonu, bo ja już muszę kończyć, już muszę uciekać, już się muszę z wami żegnać. No nie mogę tak przeciągać. No uwaga, dla kogo siedem stówek? A, dziewięć sekund, słuchajcie, osiem, siedem. No, to teraz się wyjaśni. Czy oddam te siedemset złotych? Słuchajcie, no myślę, że tak. Dwie różnice. Kto je widzi?
Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
A, słuchajcie, kończymy. Szybciutko. To słuchajcie, teraz nie mogę już czekać. Słuchajcie, ta zagadka da się rozwiązać. No ja nie wierzę. siedemset złotych. Ja teraz potrzebuję prawidłowej odpowiedzi. Teraz potrzebuję zwycięzcy. Słuchajcie, za parę sekund może mnie już tu nie być. No i te pieniądze przepadną. Ja już nerwowo spoglądam na monitor, patrzę, czy jeszcze mnie widać, ale tak, jeszcze jestem, co znaczy, że jest jeszcze szansa. siedemset złotych. No, ostatnie ruchy na klawiaturze telefonu, ostatnie, mm, ostatnia próba, uwaga, gwiazdka siedem trzy jeden zero albo zero siedemset cztery trzysta cztery trzysta dziesięć. Tak rzutem na taśmę. Kto zabiera siedem stówek?
No, to jest ostatnia chwila. Dobrze, znikamy. Trzy, dwa, jeden. Słuchajcie, to jest jeden. Nie.
I brak bransoletki na ręce. Jest to mniejsza kulka na bluzce i...
Tak, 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 dokładnie o to chodziło. Gratuluję <clears throat> panu bardzo serdecznie. siedemset złotych oczywiście wędruje w pana ręce. Cieszę się, że się udało. Wszystkim życzę spokojnej nocy i zapraszam na jutrzejszy program. Do zobaczenia, pa pa.